Harpactira pulchripes. Gatunek opisany w 1901 roku przez Pococka. Harpactira pulchripes to nieduży, pięknie ubarwiony ptasznik. Karapaks i odwłok dorosłego osobnika są w kolorach żółci, beżu i jasnego brązu. Odnóża na pierwszy rzut oka szare z lekkim odcieniem błękitu, jednakże przy zimnym świetle LEDowym nabierają jaskrawości i mienią się w odcieniach koloru niebieskiego. Harpactira pulchripes plecie dosyć duże pajęczyny. Mimo że jest uważany za gatunek naziemny, w naturze znajdowany jest w wykopanych przez siebie gniazdach w formie tuneli, zupełnie jak u typowych gatunków podziemnych. Samice tego gatunku po osiągnięciu dojrzałości są dużo masywniejsze od samca, niekiedy nawet dwukrotnie większe. Dorastają do wielkości 13 cm rozstawu nóg i około 5-6 cm długości ciała. Samce są sporo mniejsze, chociaż ich gabaryt jest uzależniony od warunków hodowlanych i ilości przyjmowanego pokarmu. U samca po ostatniej wylince pojawiają się narządy kopulacyjne na końcach nogogłaszczek, bulbusy. Długość życia nie jest jeszcze potwierdzona ze względu na niedługi okres, w którym Harpactira pulchripes gości w naszych hodowlach. Sugerując się innymi gatunkami z tego samego rejonu, samica może dożywać 10-15 lat. Samiec około 2-3 lata, a po ostatniej wylince tylko kilka miesięcy.
Harpactira pulchripes na wolności występuje w Afryce, w Republice Południowej Afryki. Ptasznik ten zamieszkuje tereny trawiaste, kamieniste i dosyć suche. Harpactira pulchripes to gatunek ciepłolubny. Temperatury panujące na terenie, na którym występuje w zależności od pory roku, wahają się w dzień od 24 do 30 stopni Celsjusza, ze spadkami nocnymi w granicach 20-24 stopni Celsjusza. Wilgotność należy zapewnić na poziomie około 60-70%. Do kopulacji potrzebujemy dorosłych osobników. Samica powinna mierzyć minimum 4,5 cm ciała, mierząc ciało zaraz po wylince, a przed rozkarmieniem. Napełnionego samca dopuszczamy do partnerki w jej terrarium. Samicę trzeba dobrze nakarmić, by nie przejawiała dużej agresji w stosunku do samca. Zaloty mogą potrwać dłuższą chwilę, ale sam proces kopulacji trwa kilka minut, a nawet kilkadziesiąt sekund. Po całym akcie samiec będzie chciał szybko uciec, by nie być zjedzonym. Trzeba zapewnić mu drogę ucieczki. Często zdarza się, że samice zjadają samce. Jest to spowodowane tym, że w chwilach niedoboru pokarmu w naturze to samiec jest gwarancją na rozwój jaj i przedłużenie gatunku. Nie tylko poprzez przekazanie nasienia, ale także zapewnienie samicy wartości odżywczych. Po udanej kopulacji przez pierwsze kilka tygodni obficie karmimy przyszłą matkę, by zapewnić jej materiał do wyprodukowania jaj. W terrarium musimy utrzymać dosyć wysoką temperaturę, 28-30 stopni Celsjusza i wilgotność na poziomie 60%. Kokon jest robiony w formie wiszącego hamaku w gnieździe samicy. Po około 3 tygodniach w środku pojawiają się nimfy stadium pierwszego, N1. Staramy się jednak zostawić kokon pod opieką samicy do 5 tygodnia. Opieka nad N1 może przysporzyć kłopotów i sprawić, że stracimy sporo przyszłego przychówku. Po tym okresie możemy odebrać kokon. Nimfy stadium drugiego, N2, mogą się pojawić po 4-5 tygodniach od wylania jaj. Maluszki przechodzą na L1, linię pierwsze, po około 6-8 tygodniach od złożenia kokonu.
Maluchy w stadium L1, około 1 cm rozstawu odnóży, są szaro-żółte. Przy rozmiarze L3 zaczynają powoli nabierać wyraźniejszych kolorów. U podrostków 2-3 cm długości ciała przy dobrym oświetleniu zaczyna uwidaczniać się błękitny kolor, któremu towarzyszy intensywnie pomarańczowy karapaks, odwłok i pierwsza część odnóży krocznych. Harpactira pulchripes nie posiada włosków parzących. Gatunek ten różni się od pozostałych przedstawicieli ptaszników z Afryki pod względem charakteru. Nie cechuje się dużą agresywnością, jak ma to miejsce przy rodzaju Pterinochilus czy Ceratogyrus. Jednakże jest dość szybki, a jego jad, jak u wszystkich gatunków z Afryki, jest silny. Z tego powodu nie nadaje się dla początkujących hobbystów.